Nowy komputer, jako że trzeba się rozwijać, trzeba ciągle coś zmieniać, no to dziś pokażę Wam, na co postanowiłem zmienić swoją starą skrzynkę, która tutaj jeszcze stoi, bo przełożymy z niej kartę graficzną, no a na coś docelowego sobie ją zmienię dopiero za miesiąc. W tym materiale chciałbym Wam pokazać mniej więcej, jak to budujemy. Okay, it's fine, it's really fine. No i na bieżąco będę opowiadał o tym, z czego, na co przeskakuję, no i przede wszystkim dlaczego takie, a nie inne decyzje. Także zapraszam do oglądania. Jeśli chodzi o obudowę, na którą się zdecydowałem, no to postawiłem na BeQuiet Silent Base 802 i jest to taka obudowa, która od zawsze bardzo mi się podobała i jeśli mam być szczery, to nie wytrzymałem z tym, żeby jej odpakować wcześniej, dlatego między innymi możecie zobaczyć, że już są włożone nóżki. BeQuiet daje nam wybór, to znaczy możemy albo mieć tą obudowę w takim trybie super cichym, czyli na górze w takim wypadku będzie mata i brak żadnego przepływu powietrza. No i również otrzymujemy drugi front panel, który może być meszowy. Front sobie dam na razie cały zabudowany, potem się jeszcze zobaczy. Natomiast na górze chcę mieć filtr siatkowy z magnetycznym chwytem. Mamy jeszcze jakiś karton. Szyna do dysku HDD, ogumowana jeszcze dodatkowo, jakieś wibroizolacje, spoko. Zacznijmy sobie od tego, co będzie tłoczyło powietrze przez naszą cichobazę 802. Domyślnie otrzymujemy tutaj zainstalowane trzy wentylatory. Są to Pure Wingsy w wymiarze 140 mm. W teście Bartka Szwedkowicza wyszło, że Fluctusy od Endorfy będą sprawdzały się w tej roli o wiele lepiej, dlatego za chwilę sobie te wentylatory wywalimy i zamocujemy właśnie 4 140 mm Fluctusy, 3 na froncie i jeden na tyle, no a na górze będzie chłodnica. Jeśli chodzi o te przepusty na przewody, no to nie wyskakują one tak chętnie jak w tańszych obudowach. Po prostu często zdarza się, że te gumowe przepusty, one przechodzą wraz z kablami, że wyskakują z tych pól. Miałem kiedyś takiego kumpla, który strasznie narzekał, że w tanich obudowach te blaszki, do których mocujemy wentylatory, są strasznie miękkie i gną się łatwo. No to ta obudowa nie była tania, a to jest takie, to zostawia taki lekki niesmak. W moim poprzednim komputerze miałem dwa dyski HDD. Jeden z nich o pojemności 3 TB, drugi o pojemności 6. W tym przypadku uznałem, że nie będę bawił się w półśrodki i dam sobie dwa identyczne dyski, i będą to Seagate IronWolf o pojemności 8 TB każdy. To chyba powinno się ładnie jakoś rozpiąć, ale już pech. Nie będę robił z tych dysków żadnego RAID-a, po prostu jeden będzie dane E, a drugi będzie dane D. Natomiast w RAIDzie będą SSD-ki, ale o tym jeszcze zaraz sobie powiemy. Na razie tutaj zamocujmy te dyski i to jest coś, za co ja w ogóle BeQuiet lubię. Wszędzie dyski są jakby odizolowane. Są takie gumki, które mają po prostu pochłaniać ich wibracje, tak żeby te nie przenosiły się na obudowę i nie były szczególnie słyszalne.
Pora tutaj zamocować 16 terabajtów pamięci w postaci dwóch dysków i o. Jeśli chodzi o jednostkę, która zasili tego potwora, w tym przypadku będzie to Endorfy Supremo FM5 w mocy aż 1 kW. Po co tak dużo? Otóż chcieliśmy zostawić odrobinę zapasu, a ma tu wejść całkiem mocna karta. Jako że kartę będę dopiero dokupował, to jeszcze się waham między 3090 a 4080. Przymierzmy to sobie. I tutaj była ramka, którą schowałem tutaj. Operator podpowiedział mi, że on jest fanem usuwania rzeczy, z których nie będziemy korzystać, a problem tego kontrolera jest taki, że on obsługuje jakby tylko 3-pinowe wentylatory, więc kontroler tutaj na górze nie będzie działał, no ale wszystkie wentylki, które mamy, są czteropinowe, więc podłączymy je ze sobą szeregowo, no a następnie do płyty głównej. Kiedy pierwszy raz w życiu składałem swój pierwszy komputer, to nie do końca wiedziałem, o co chodzi z tymi chipsetami, no i wybierałem ten najtańszy. W koniec końców skończyło się to tym, że miałem odblokowany procesor z zablokowaną płytą główną, no i nie mogłem go podkręcać. Także tym razem tego błędu już nie popełniłem. No i płytą, w której zasiądzie mój nowy procesor, będzie Asus ROG Z790A. Płyta jest naprawdę piękna. No mi się ten design bardzo podoba. To tak naprawdę głównym kryterium dla mnie było to, żeby weszło tutaj 192 GB RAMu, więc szukając płyty głównej po prostu filtrowałem na początku, że mają zostać tylko te, które przyjmą 192 GB. Także stąd taki wybór, a nie inny. Jest to tak naprawdę jedna z tańszych płyt, która spełniała wszystkie kryteria. Jeśli chodzi o pamięć, jaka znajdzie się w tym komputerze, mam tutaj trzy Samsungi 980 Pro. Planowałem w zasadzie, żeby były dwa, ale tak w międzyczasie na urodziny od mojej ekipy dostałem trzeci, także skorzystałem sobie z okazji, żeby zrobić tutaj RAIDa piątkę, w związku z czym jeden z dysków będzie mógł ulec awarii, a mimo to dane będą możliwe do odzyskania. Poza tym oczywiście przyspieszy to odczyt, chociaż w przypadku 7 GB na sekundę a akurat to nie jest najważniejsza rzecz. Nie wiem jak na Was, ale przyznam, że na mnie to robi wrażenie. Pamiętam, że za swojego pierwszego SSD-ka, to było chyba w 2015 roku albo 2016, zapłaciłem 500 zł za 250 GB i to był Corsair jakiś tam. Tak czy inaczej, no teraz za te 500 zł można mieć 4 razy więcej pamięci. No dobra, zamocujmy je sobie. Teraz tak, odkręcam pierwszy radiator.
Tylko uroczyście Wam wszystkim zakomunikować. Z Przemkiem oznaczyliśmy tutaj czerwoną kropką dysk, który pochodzi od Was i do głównego złącza, możesz pokazać, do głównego złącza trafia dysk od ekipy, także jest zapamiętane. Za schłodzenie tego potwora odpowiedzialny będzie 360 mm Navis od Endorfy. A sprawdźmy sobie, co znalazło się w wnętrzu jego zapakowania. O, już tutaj widzę, że to jest całe utopione w piance. No i dobra, co my tu mamy? Oczywiście taki standardowy zestaw akcesoriów montażowych, no i sama blokopompka i radiator z trzema fluktusami. No bo właśnie, tak jak wcześniej mówiłem, fluktusy bardzo przypadły mi do gustu. Był mały fuck up, ale już po wszystkim i mamy to przekręcone. Także zamocujmy sobie tą tackę tutaj w szynie. Natomiast jeszcze zanim to podłączymy, no to wypadałoby po pierwsze zamocować braket, a po drugie odtłuścić nieco ten procesor, no bo widać, że jest lekko wypalcowany.
Nie będę komentował, jak czytasz instrukcję.
Dobrze jest nie zapomnieć o tej folii, to niektórym się zdarza, również i najlepszym. Temat cable managementu sobie powiedzmy przemilczmy. Życie jest za krótkie, żeby układać kable. Zajmijmy się dokończeniem tutaj całego dzieła. I ostatnim elementem, który będzie nam potrzebny, będzie oczywiście karta graficzna i tą na razie przełożymy z mojego starego komputera, a będzie to RTX 2070 w wydaniu Gigabyte'a. Trafiła mi się wadliwa sztuka. Kiedy wychodziły te karty graficzne, Micron miał wadliwą serię pamięci, które niestety, ale trafiły do mojej karty, no i musiałem ją wysyłać na wymianę. Wytrzyjmy to sobie trochę, bo ten komputer wygląda, jakby przynajmniej od nowości nie był przecierany ani razu, a był przecierany ze 3 razy. Zaraz sobie to poprawimy.
No i co? Myślę, że możemy sobie spróbować tego potworka odpalić. Widzę, że płyta się już załączyła.
Czymże jednak by był film o komputerze bez prezentacji jego możliwości? Przejdźmy zatem do testu. Tak jak wcześniej wspomniałem, maszyna ta mało będzie służyła do grania, a głównie będę wykorzystywał ją do pracy. Mimo to znalazło się w tym zestawieniu parę gier, żebyście mieli jako taki ogląd. Aplikacje, których najczęściej używam, mało wykorzystują GPU, stąd pozwoliłem sobie na chwilowego bottlenecka. Pierwszą aplikacją będzie Helicon Photo, narzędzie służące do składania jednego ostrego zdjęcia z wielu z przesuniętym punktem ostrości. I już tutaj notujemy wzrost wydajności na poziomie 530%. Nowy komputer złożył jedno ostre zdjęcie z 250 rawów niemal pięciokrotnie szybciej niż stara jednostka. Skoro już przy składaniu zdjęć jesteśmy, przygotowałem 1000 zdjęć w Lightroomie, nałożyłem na nie efekty i postanowiłem wyrenderować. Czas potrzebny starej jednostce na zajęcie się tym zadaniem przekraczał 51 minut, zaś nowy komputer poradził sobie z tym zadaniem w niecałe 20. Przygotowałem sobie dwie testowe sekwencje, na które narzuciłem obróbkę kolorystyczną, stabilizację i inne efekty, które mają jakoś zająć komputer. W pierwszym tak przygotowanym teście nowa jednostka poradziła sobie trzykrotnie lepiej, zaś w drugim wzrost wydajności przekraczał 460%. Ostatnim z niesyntetycznych testów będzie czas renderowania w Blenderze. Blender jako tako jest aplikacją, która mimo wszystko woli korzystać z karty graficznej, natomiast w tym przypadku wybrałem render stricte z użyciem CPU. Wzrost wydajności nie był porażający, ponieważ w pierwszym z moich projektów ta wzrosła o 30%, zaś w drugim o 46%. Jednak Blender oferuje również parę testów syntetycznych, których nie omieszkałbym nie wykonać, a więc spójrzmy sobie na nie. Jeżeli chodzi o wzrost wydajności w syntetycznych blenderowych benchmarkach, to ten zawsze przekraczał sześciokrotny wzrost, natomiast raz zbliżył się do siedmiokrotnego pobicia starego komputera. Naprawdę wygląda to dobrze, natomiast dla odniesienia zrobiłem również próbkę z renderem na GPU, gdzie wzrost wydajności nie przekraczał 6%. Był Blender, a więc nie mogłoby także zabraknąć Cinebencha, tym razem w wersji 24. Tutaj również przygotowałem referencyjny pomiar dla GPU, gdzie wzrost wydajności nie przekroczył 2%, zaś w testach procesorowych dla multicore odnotowany wzrost wydajności przekroczył 700%. W przypadku CPU single nadal było widać wzrost, jednakże ten nie był już na tyle imponujący, biorąc pod uwagę, że między tymi procesorami jest 7 generacji różnicy i ten zamykał się powyżej 80%. Zanim przejdziemy do gier, spójrzmy jeszcze raz na ostatnie dwa testy syntetyczne, które dla Was przygotowałem. Pierwszym z nich będzie Crystal Disk Mark i tutaj, jeżeli chodzi o prędkość zapisu, ta jest dla mnie sporym rozczarowaniem. Ciężko jest mi wskazać przyczynę, dla której ten dysk plasuje się tak nisko, natomiast doszukiwałbym się jej raczej w rajdzie. Tak czy inaczej, prędkości odczytu wyglądają całkiem zacnie, dosięgając do niemalże 10 GB na sekundę. Na końcu spójrzmy sobie na pobór mocy. Zrobiłem tutaj lekki undervolting, co poskutkowało zejściem do 250 W w przypadku nowego procesora, kiedy stary zamykał się w granicy 100.
Przy czym temperatury przy poborze 250 W dla i9 14900K zamknęły się na 84 stopniach. Przy czym i7 7700K, pomimo tego, że była skalpowana, a w jej wnętrzu znalazła się pasta Thermal Grizzly Kryonaut, przy poborze 100 W mocy zamykała się temperaturowo na poziomie 91 stopni. Także tutaj można powiedzieć, że jest progres. Jeżeli chodzi o testy w grach, przyznam się szczerze, że nie do końca wiem, co się dzisiaj powinno pokazać, także zdecydowałem, że pokażę Wam trzy gry, w które sam grałem najwięcej. I oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że karta graficzna w każdej z nich jest 100% bottleneckiem, jednak musicie mieć na uwadze, że ja ten komputer wykorzystuję w 99% do pracy, w związku z czym nie jest to dla mnie priorytetowe. I to, że ten komputer nie służy do grania, widać od razu, chociażby w teście PUBG, w którym średnia liczba klatek na sekundę wzrosła zaledwie o 12%, za to 1% najniższych spadków niemal podwoił swoją wartość. W Counter-Strike'u 2 nie jest dużo lepiej, ponieważ średnia liczba klatek na sekundę wzrosła mniej więcej o 60%, za to 1% najniższych spadków tutaj również uplasował się ponad dwukrotnie wyżej. Największą <clears throat> zmianę możemy tutaj przypisać Fortnite'owi. Jakkolwiek by na to nie patrzeć, średnia liczba klatek na sekundę wzrosła o 314%, zaś 1% najniższych spadków wzrósł o 2000%. Mimo wszystko nie jest to imponujące, nie oszukujmy się. Oczywiście w każdej z gier ustawienia były najwyższe możliwe, jakie dana gra może zaoferować, natomiast bądźmy szczerzy, nie są to imponujące wyniki.